Dzień dobry. Nazywam się Ewa Zbucka i jestem specjalistą położnictwa i ginekologii. Podczas tego wirtualnego spotkania chciałabym powiedzieć Państwu, jak wygląda organizacyjna strona prowadzenia ciąży. Zaczynając od początku. Samo potwierdzenie ciąży zazwyczaj dokonuje się poprzez wykonanie testu ciążowego. By wynik był najbardziej wiarygodny, należy test wykonać mniej więcej trzy cztery dni po terminie spodziewanej miesiączki. Mając dwie kreski na teście, możemy planować wizytę u lekarza ginekologa tak, ażeby potwierdzić zarówno lokalizację i rozwój ciąży, jak i ocenić ryzyko dla danej ciąży, rozszerzyć diagnostykę i włączyć ewentualne leki. Taka wizyta powinna odbyć się najlepiej nie wcześniej niż dziesięć do czternastu dni po terminie spodziewanej miesiączki lub też po wykonaniu testu ciążowego. Dzięki temu pęcherzyk ciążowy urośnie na tyle, że będziemy w stanie zwizualizować go w badaniu U S G. Kolejne wizyty powinny odbywać się raz w miesiącu lub częściej, jeżeli wymaga tego sytuacja. Podczas takich spotkań zawsze mierzone są ciśnienie i masa ciała, prowadzone jest badanie na fotelu ginekologicznym oraz badanie ultrasonograficzne celem oceny tętna dziecka. Zalecamy badania laboratoryjne, w razie konieczności zlecamy leki, wystawiamy zwolnienie lekarskie czy też inne dokumenty. Niezwykle ważnym aspektem wizyty jest rozmowa dotycząca samopoczucia psychicznego oraz radzenia sobie z nową sytuacją. Istotne jest to, żeby kobieta w ciąży czuła się dobrze, zarówno fizycznie, jak i psychicznie, żeby wizyta przebiegała w swobodnej atmosferze tak, żeby kobieta była w stanie zawsze zadać pytania, które ją nurtują, oraz żeby lekarz miał holistyczne podejście do kobiety w ciąży. Często do współpracy w ramach ciąży, nawet tej fizjologicznej, dochodzą kolejne osoby, na przykład położna, fizjoterapeuta, psycholog czy dietetyk. Jeżeli chodzi o badania ultrasonograficzne, wykonujemy je planowo między jedenastym a skończonym trzynastym tygodniem i szóstym dniem ciąży, to jest badanie pierwszego trymestru. Następnie badanie drugiego trymestru między osiemnastym a dwudziestym drugim tygodniem oraz badanie trzeciego trymestru między dwudziestym ósmym i trzydziestym drugim tygodniem. Kolejne badanie również wykonywane jest jeszcze w terminie porodu, ale już w warunkach szpitalnych zazwyczaj. Każde tego typu badanie wnosi nam wiele szczegółów do całokształtu informacji dotyczących stanu zdrowia zarówno maluszka, jak i mamy. Oprócz badań obrazowych u każdej kobiety ciężarnej zaleca się wykonanie testu P A P P A. Jest to badanie oceniające stężenia dwóch białek, które następnie razem z wynikiem badania ultrasonograficznego i wywiadem z przyszłą mamą umieszcza się w specjalnym programie kalkulacyjnym, który określa nam ryzyko trzech trisomii oraz stanu przedrzucawkowego, opóźnionego wzrastania wewnątrzmacicznego oraz porodu przedwczesnego. Oprócz testu PAPP-A można wykonać także badanie wolnego D N A płodowego. Jest to test pobierany z krwi mamy, czyli jest nieinwazyjny i w tej próbce ocenia się D N A dziecka. Badanie to jest bardzo dokładne i wykrywa nie tylko trisomię, ale też zaburzenia dotyczące chromosomów płci i mikrodelecje. Warto, by każda kobieta w ciąży mogła przejść przez nią spokojnie i bezpiecznie oraz w pełnym zdrowiu i ze świadomością możliwości współczesnej medycyny.